Dzień dobry Państwu. Zanim zaczniemy opowiadać o jakichś głupotach, to to, co jest ważne w Komsomolskiej Prawdzie, to artykuł, nie wiem dlaczego, kto puścił to tak nisko, to są wspomnienia o Władimirze Putinie, który w szkole trzymał w strachu chuliganów, nocował na dworcach po zawodach. Koledzy z klasy, przyjaciele i nauczyciele Władimira Władimirowicza z okazji jego siedemdziesiątych urodzin opowiedzieli, jak go zapamiętali z młodości. No, dzisiaj siódmego października i urodziny prezydenta Putina. No to jest absolutnie najważniejsze, a kiedy już to ustaliliśmy, to mamy jeszcze, może pojedźmy od dołu. Najbardziej poważne to limit cen na ropę naftową. Ekonomista wyjaśnił, na ile niebezpieczny jest ósmy pakiet antyrosyjskich sankcji Unii Europejskiej. Faktycznie wprowadzono, zgodzono się na te sankcje, ale wiemy, jak to jest z sankcjami, ich efekty widoczne są często po czasie. Tutaj jednak mamy dwa taki, taki zestaw, tandem dwóch różnych artykułów, które pokazują bardzo ładnie podwójne standardy. Tutaj mamy byłego dowódcę armii numer pięćdziesiąt osiem, generała porucznika Andrieja Guruliewa. On tu jest wprost określony jako generał na emeryturze. Tu natomiast mamy po prostu wyznanie generała U S A i jest o nim, cały czas o nim piszą jako po prostu generał U S A. Wejdźmy sobie może tutaj, o czym on według Komsomolskiej Prawdy mówi. On mm, tutaj piszą: za tylko sześćdziesiąt sześć miliardów dolarów dostaliśmy walczącą z Rosją Ukrainę. Inwestycje w Ukrainę dzisiaj są bardzo korzystne, tak jak za niewielką cenę w interesach U S A na wojnie z Rosją umierają nie Amerykanie, a Ukraińcy. I tu widzimy takie piękne zdjęcie polowe, gener-, przepraszam, galowe generała, młodego człowieka i tu już się pojawia pierwsze, no młodego mm, też powiedzmy, no nie dwudziestolatka, ale takiego aktywnego jeszcze żołnierza. A tutaj widzimy, jak ten generał wyglądał naprawdę w momencie, mm, w którym on udzielał wywiadu telewizji Fox.
czwartego października. No widzimy tu już starszego człowieka, tu już jest wprost napisane i powiedziane, hmm, chyba tylko powiedziane, bo nie widzę napisanego, ale to było w wywiadzie bezpośrednio telewizyjnym powiedziane, że generał Jack Keane jest generałem emerytowanym. I on faktycznie tutaj tłumaczy, że sześćdziesiąt sześć miliardów, które Ameryka zainwestowała w Ukrainę, to niewiele, ale on nie opowiada o tym, że Ukraińcy giną w amerykańskich interesach, tylko opowiada o tym, że Władimir Putin był mm, zagrożeniem egzystencjalnym dla świata, które było przez ten świat niedoceniane i teraz to potężne zagrożenie niewysoką ceną jest powstrzymywane przez naród ukraiński, o którym on się tutaj wypowiada z dość wyraźnym szacunkiem. Zresztą w czasie tego wywiadu, nie wiem czy to widzicie, miał w klapie wpiętą amerykańską i ukraińską flagę. Co do drugiego wywiadu z generałem Andrzejem Guruliewem, czyli emerytowanym rosyjskim generałem, tutaj pojawia się taka wypowiedź: oddziałom, które są teraz na, cze- na czele, na froncie, jest niezwykle trudno. Wróg przygotował poważne formacje i jednostki. Spójrzcie, jak teraz pracujemy w kierunku Chersonia i w kierunku Krzywego Rogu. Czyli on tutaj mówi o tym, że bardzo dobrze sobie radzą, bardzo sprawnie niszczą ukraińskie jednostki, ale jest im bardzo ciężko. To jest dość typowe, bardzo często, kiedy Ukraińcom udaje się gdzieś przebić linię frontu, to te doniesienia po stronie rosyjskiej wyglądają tak. Silne oddziały ukraińskie się przebiły, my je wszystkie zniszczyliśmy, ciężkie walki trwają. Więc ja myślę, że tutaj tą najważniejszą informacją jest to, że emerytowany generał przyznaje, że sytuacja jest trudna. Na pytanie o nową rosyjską broń odpowiada on: drony kamikadze Gerań dają dobre wyniki, ale musimy zrozumieć, że nowoczesna broń nie jest używana sama, dopiero zestaw środków mm, daje dobry efekt końcowy i minimalizuje straty. Czyli na pytanie o nową naszą, w domyśle rosyjską broń, mówi, że irańskie drony sobie radzą, ale bez tego, żeby to wszystko współdziałało, nic z tego nie będzie. Pojawiły się też takie wypowiedzi w stylu tak, są problemy, tak, wszystkiego brakuje, ale ludzie w domyśle mobilizowani już poszli na poligon. Rozumiemy ponadto, że na wielu obszarach przygranicznych powstają dziś jednostki obrony terytorialnej, które zamkną naszą granicę. Do tej pory w tej wojnie tak zwaną teraboroną dysponowała Ukraina. To był jej to były jednostki swojego rodzaju lekkiej piechoty, które były wyrazem pewnej desperacji, ponieważ trzeba było bronić kluczowych punktów, tworzyć blokposty, chronić elektrownie i mieć te jednostki wojskowe po prostu na całym terenie na wszelki wypadek, chociażby na wypadek ataku ze strony Białorusi. Więc to był wynik strachu, wynik obawy przed napaścią na terytorium w nieznanym kierunku. Teraz Rosja tworzy podobne, podobne formacje. Pada tutaj też pytanie ze strony dziennikarza. To pytanie zostało zadane w dość, powiedzielibyśmy, chamski sposób. Czy nie przyjąć nam doświadczenia Ukraińców, nad którymi kilka miesięcy temu śmialiśmy się w stylu popatrzcie na tych debili, którzy z drewnianymi karabinami biegają. Faktycznie były takie jeszcze tuż przed wojną nagrania, na których było widać ochotników ukraińskich ćwiczących taktykę walki miejskiej, taktykę walki przy użyciu broni palnej. Nie posiadając wystarczającej liczby faktycznych karabinów, oni ćwiczyli z makietami, z takimi, no, nazwijmy to kartonowymi czy drewnianymi karabinami. Tutaj generał mówi, że nie ma się z czego śmiać, że on wtedy widział, że Ukraina szykuje się na poważnie, że naziści się szykowali przy użyciu kartonowych czołgów i że to wszystko nie jest takie śmieszne. Nagle się okazuje, popatrzcie, po tylu miesiącach, że to nie było takie śmieszne, a w Rosji nad tym trochę rechotali. Dalej jest informacja o tym, że sekretarz stanu Blinken amerykański opowiedział, jak U S A odpowie na decyzję OPEC plus. To jest decyzja o zmniejszeniu wydobycia ropy naftowej. Tutaj niektórzy wręcz nazywają to zdradą Arabii Saudyjskiej, która razem z Rosją się dogaduje na temat regulowania wydobycia ropy naftowej, więc także regulowania globalnych cen tej ropy. Biden uprzedził o potencjalnym jądrowym Armagedonie, a premier Węgry, Węgier Orban narzeka na to, że antyrosyjskie sankcje krzywdzą Europę, co jest niczym nowym, on cały czas na to narzeka. Jeśli chodzi o sytuację na linii frontu, to dzieją się rzeczy bardzo ciekawe. Mamy doniesienia o tym, że Rosjanie opuścili swoje pozycje na rzece Inguliec. Tutaj widzimy, jak ona trochę niżej meandruje z północy na południe, w stronę mm, okolic Chersonia. Ona tutaj wpada do Dniepru na wschód od Chersonia, w okolicach mm, mostu Antonowskiego, tego kolejowego. Ale dalej na północ ona przebiega w takiej linii bardziej wygodnej dla sił rosyjskich, to znaczy była naturalną rubieżą obrony na linii wschód-zachód.
Ich tutaj rosyjskich żołnierzy ma już nie być. Podobne na razie plotki, doniesienia od lokalnej administracji pojawiły się na temat Nowej Kachowki, stąd Rosjanie mieli zniknąć, przy czym te siły według tych doniesień nie udały się niestety na południe czy na wschód w stronę Krymu lub Federacji Rosyjskiej, tylko na północ, tam gdzie nie ma żadnej paniki i udaje się trzymać linię obrony. W ostatniej dobie nie raportuje się dużych zmian, natomiast w ciągu jeszcze poprzedniej doby były zdobycze terytorialne po stronie Ukrainy. Dawidiw, czy Dawydił Brid został przejęty i teraz ta linia Dudczany, Dawydił Brid jest taką, powiedzmy, oficjalnie uznaną linią frontu, choć prawdopodobnie te mm, będziemy się tutaj mm, mogli podziwiać, będziemy mogli dalsze przesunięcia. To, co jest, proszę Państwa, szalenie istotne w tej kwestii, to po pierwsze to, że takie przesunięcie linii frontu sprawia, że ta, ten prawobrzeżny przyczółek, dość spory, przyznajmy, rosyjski, znajduje się w coraz większym stopniu w zasięgu ukraińskiej artylerii, tej tańszej. Oczywiście HIMARSy mogły przelatywać tutaj wzdłuż i wszerz bez większych problemów, ale zdajemy sobie sprawę, że taki pocisk z HIMARSa kosztuje, jest ich ograniczona liczba, a im mm, dalej posuwają się Ukraińcy, tym więcej ważnych celów znajduje się w zasięgu artylerii, powiedzmy, starszego typu z tańszymi, z tańszymi pociskami, artylerii lufowej, taniej artylerii rakietowej w stylu gradów, więc to sprzyja ukraińskiej ofensywie. Aleksiej Arestowicz mówił ostatnio dwa dni temu, że w ciągu miesiąca z dwudziestu pięciu tysięcy rosyjskich żołnierzy przy użyciu ostrzałów dalekiego i bliższego zasięgu udało się zabić dwa i pół tysiąca Rosjan i kolejną proporcjonalną do tego liczbę ranić. Co więcej, cały czas trwają ataki na... Tak, lepiej będzie widać. Cały czas trwają ataki na przeprawy przez Dniepr, to jest duża przeszkoda wodna. Tutaj cały czas spodziewamy się, że nawet jeśli siły rosyjskie się wycofają, choć podobno, podobno według danych wywiadowczych Władimir Putin zabrania im się wycofywać, to nawet jeśli oni ostatecznie uciekną, to będzie to ucieczka mocno utrudniona. Mosty nie pozwalają już w tej chwili na swobodne przemieszczanie się po nich, więc próba wywiezienia mm, ciężkiego sprzętu, amunicji i wszystkich żołnierzy będzie utrudniona, co prawdopodobnie sprawi, że nie wszystko wywieźć się uda. W tej chwili to wygląda bardzo dla Rosjan groźnie.
I możemy założyć, że przynajmniej ja zakładam dla siebie prywatnie, że do miesiąca mm, mamy realną szansę zobaczyć Chersoń w rękach Ukraińców. Sprawy rozwijają się szybko, ale przypomnijmy, że ta erozja rosyjskiej obrony, wymuszona erozja trwa od dawna. Na ten teren spadło wiele precyzyjnych pocisków, spłonęło wiele baz i magazynów. W ostatnich dobach, między innymi w Chersoniu, został trafiony hotel, w którym mieszkali wyżej postawieni rosyjscy oficerowie. Tam także prawdopodobnie doszło do strat w korpusie oficerskim, co zawsze prowadzi do chaosu, obniżenia morale i generalnie problemów. Także liczymy tutaj na duże wydarzenia w bliskim czasie. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o front, nazwijmy to Siewierodoniecki, Ługański, jakbyśmy tego nie nazwali, ważna droga zaopatrzeniowa ze Swatowe do Kreminnej ma być już, ma znajdować się pod kontrolą ogniową Ukraińców. Ten mm, front tutaj się przesuwa coraz bardziej na wschód. Już rzeka Oskol całkowicie została przez Ukraińców przejęta. Pojawiły się nawet plotki o walkach na przedmieściach Lisiczańska. Tutaj, przypomnijmy, walki o Lisiczańsk i Siewierodonieck były walkami bardzo długimi, krwawymi i groźnymi dla sił ukraińskich. Tam cały czas były, było zagrożenie okrążenia. Nie możemy się spodziewać, żeby odbicie ty, tej aglomeracji podwójnej tych dwóch miast miało być szybkie. Także strona ukraińska uprzedza, że to nie będzie wcale łatwe. Natomiast możliwe, że w najbliższym czasie zobaczymy przejęcie miasta Swatowe, a przynajmniej walki o miasta Swatowe. Wydaje się, że jest to kolejny cel. A dalej, jeśli się uda przejąć Swatowe, możliwe, że kolejny może być Starobilsk i wzięcie Siewierodoniecka z dwóch stron. Tutaj warto też powiedzieć, że nie jest obserwowane przez ludzi, którzy znajdują się na miejscu, żeby Rosjanie tworzyli sprawnie systemy ziemne, jeśli chodzi o obronę, żeby tworzyli tutaj jakieś sensowne, wielowarstwowe umocnienia. Często się słyszy w komentarzach, że po pierwszej linii obrony nie ma już drugiej. Chociaż są też po drodze zdarzały się doniesienia o sprawniej prowadzonej obronie, ale były to raczej pojedyncze przypadki niż reguła.
Jeśli chodzi o kierunek na Bachmut, to tutaj pojawiły się doniesienia o tym, że Rosjanie zajęli kawałek miejscowości Wesela Dolina. Oczywiście nie jest to wiadomość dobra, natomiast Bachmut dalej się broni, przy czym już od długiego czasu Rosjanie tutaj, i skoro atakują, a nie mają sukcesów, to znaczy, że mają straty i te straty mają od dawna. Jak duże, trudno powiedzieć, raczej nieduże, bo skala tego natarcia nie może być duża, skoro idzie im to tak słabo. Podobnie zresztą wygląda to w okolicach miejscowości Piski i Awdijewka. Te Piski są zajmowane i zajmowane i zajmowane i zajęte być nie mogą. Cały czas tutaj ta Awdijewka jest niby w zagrożeniu otoczenia, ale cały czas się broni i cały czas te, do tego otoczenia dojść nie może. Tutaj myślę, sytuacja jest analogiczna, to znaczy tak długie, tak długie natarcia muszą oznaczać duże straty. Pojawiła się, to jeszcze będzie w szybkich newsach informacja, pojawiają się tutaj takie narracje ze strony Rosjan, które zapowiadają masywne kontrnatarcie z kierunku Zaporoża. Czy to jest faktycznie przygotowanie na atak z tej strony, czy jest to efekt jakiejś kolejnej ukraińskiej manipulacji? Przypomnijmy, że doniesienia o kontrnatarciu na kierunku chersońskim bardzo Ukraińcom pomogły zaskoczyć Rosjan na kierunku charkowskim. Okazuje się, że oni potrafią tak manipulować oczekiwaniami Rosjan, więc zobaczymy, co wyniknie z tego. Przejdźmy sobie do naszych szybkich newsów. W przedstawiciele okręgu omskiego, dokładniej gubernator Aleksander Burkow, ogłosił, że jego region nie ma pieniędzy na wypłaty dla mobilizowanych i że jego region ma deficyt budżetowy na poziomie trzynastu miliardów rubli. Dalej, tutaj mamy o tym, że faktycznie Unia Europejska zatwierdziła limit cen na rosyjską ropę naftową. Oczywiście Unia Europejska nie ma możliwości, żeby regulować cały światowy handel ropą naftową, ale na przykład może zakazać firmom zarejestrowanym w Unii Europejskiej transportować ropę naftową, czy ubezpieczać statki z ropą naftową sprzedawaną w cenach wyższych niż w tym, w tym limicie. Tutaj mamy deputowanego chersońskiego mm, okręgowej, Rady Okręgowej Sergieja Chlania, który, tak jak Państwu mówiłem, donosił o tym, że z Nowej Kachowki zniknęły orki. Dalej. W ósmym pakiecie sankcji Unii Europejskiej pojawiły się zakazy związane z handlem kryptowalutami, oczywiście dla Rosjan. Tu, podobnie jak w przypadku tej ropy naftowej, oni nie mogą zablokować po prostu bitcoina w Rosji, ale europejskie giełdy powinny się tem, do tego dostosować. Mamy w Petersburgu pierwszy przypadek, kiedy kobieta, Rosjanka bez doświadczenia wojskowego, bez wojskowej specjalizacji, ona z wykształcenia jest reżyserem filmowym, dostała powołanie do wojska. Ciekawa sytuacja. Tutaj mamy w Moskwie, w okolicach Moskwa City, dwa samochody zostały podpalone, podobno przez człowieka krzyczącego antywojenne hasła. Dalej mamy ministra pracy. Tutaj widzimy po aparycji tego człowieka, że on faktycznie ciężkiej pracy się nie boi. Pan Kotiakow, który powiedział, że mobilizowani przedsiębiorcy nie zostaną zwolnieni z opłacania podatków i z prowadzenia raportowania podatkowego i księgowego. To jest, proszę Państwa, dość zabawne, bo jeśli mamy człowieka, który znajduje się na poligonie, potem w pociągu, potem na polu przy ognisku, a potem w okopie, kiedy do niego strzelają, w jaki sposób on ma dalej płacić podatki i prowadzić, prowadzić raportowanie tych podatków. To jest... Tak, jak mi tutaj żona sufler podpowiada, z czego on ma płacić te podatki, no prawdopodobnie z żołdu, chyba że jest z okręgu omskiego, gdzie na żołd nie ma pieniędzy. I tu jest jeszcze, proszę Państwa, hit w przypadku śmierci biznesmena. pięćdziesiąt procent jego własności, zgodnie z prawem, przechodzi na rzecz państwa. To jest, to jest, proszę Państwa, coś, czego ja... Nie mieści mi się to w głowie. To znaczy, bierzemy żołnierza na wojnę, nie wyposażamy go odpowiednio, on ginie i w ramach nagrody państwo dostaje połowę jego majątku. To jest mocna, mocny taka stymulacja dla państwa, żeby nie pozwalać tym przedsiębiorcom wrócić, bo no pięćdziesiąt procent ich majątku, jakich tam zginie z dziesięć piętnaście tysięcy, no to mogą być konkretne kwoty. Natomiast y, tam mieliśmy absurdalną ekonomię z Rosji, tu mamy absurdalną ekonomię z Białorusi. Proszę Państwa, kartofel z wąsami zabronił cenom rosnąć, bo ceny rosną, to się ludziom nie podoba, więc on im zabronił. Komentarza nie będzie. Tutaj jest wiadomość taka, w którą dość trudno uwierzyć, ale jeśli to prawda, to jest, brzmi ciekawie. Dwóch Rosjan uciekło przed mobilizacją łódką, przepływając pięćset kilometrów do, na Alaskę.
Tu także nie mam, proszę Państwa, siły na komentarz. I tu jeszcze jest na dowód tego, co przed chwilą mówiłem, tutaj Igor Girkin, znany komentator wojenny i zbrodniarz wojenny przy okazji, właśnie zapowiada na kierunku zaporowskim dużą ukraińską ofensywę, także będziemy patrzyli na ten kierunek, bo Igor Girkin, choć znany też jako Strielkow, choć jest kreaturą dość obrzydliwą, która powinna trafić przed, przed trybunały międzynarodowe, to jednak czasem informacje ma dobre. I teraz, proszę Państwa, dwa na koniec ogłoszenia, zanim powiem trzymaj się Ukraino i widzimy się niedługo. Zapraszam na nowy kanał, on jest zatytułowany Za starzy na gry, tam w trójkę ludzi już trochę na gry za starych, będziemy opowiadali głównie o grach, nie tylko o grach, ale głównie. Już się tam pojawiło nasze przywitanie, jest tam sporo materiałów takich ciekawostkowych, które jeden z członków naszej ekipy tworzy od dość dawna i dzisiaj powinien tam wjechać mój pierwszy odcinek solowy, będzie tam dużo ciekawych rzeczy, więc zapraszam. A druga, drugie ogłoszenie dotyczy tego kanału, na którym jesteście teraz Państwo. W ten weekend pojawi się tam materiał zdecydowanie najważniejszy i mam nadzieję, że najciekawszy ze wszystkich, które pojawiły się na tym kanale do tej pory, więc zachęcam szczerze, żeby tam zajrzeć i zobaczyć, co to się tam w ten weekend pojawi. Dziękuję pięknie za uwagę, trzymaj się Ukraino i widzimy się niedługo.